Hej kochani, w tym filmiku chciałabym Wam ogromnie podziękować za 50 tysięcy widzów. Naprawdę jest Was dużo, jestem zaszczycona móc dla Was nagrywać, bo to jest naprawdę niemała liczba i po prostu jestem w szoku. <laughs> Nie spodziewałam się, że osiągnę tak wiele i to właśnie dzięki Wam. Przez kilka dni myślałam, co by dla Was zrobić, czy jakiś konkurs, czy coś, ale w przypadku konkursu chciałabym, żeby nagrody były naprawdę czegoś warte, no ale niestety nie jestem na razie w stanie zapewnić Wam tego, dlatego konkurs na razie odpadł na dalszy plan i nie wiem, czy w ogóle powróci, ale jeśli powróci, no to na pewno dam Wam znać. I wiem, że czekacie na covery, a szczególnie na te dwa, które teraz się pojawiają na ekranie. Niestety, no nie mogę Wam powiedzieć, kiedy one konkretnie wyjdą. Myślałam, że szybko się z tym uwiniemy, ale niestety każdy ma dużo pracy i dlatego tak wszystko się obsuwa, mega obsuwa. Mam jednak nadzieję, że jeden duet walentynkowy wypali i nie będzie żadnego opóźnienia. A to będzie z osobą, z którą jeszcze nigdy nie nagrywałam. <laughs> Więc będzie ciekawie. I naprawdę chciałabym już to wydać. I mam nadzieję, że wypali i wszystko będzie ok. Skoro nie konkursy, nie covery, to pomyślałam sobie, że może udałoby się zrobić jakiegoś live'a. Ale nie tylko ze mną, również z Miśkiem. I jeśli by się udało, to live odbyłby się raczej w te soboty jakoś wieczorkiem. W piątek w komentarzu pod tym filmikiem dam Wam znać, czy w ogóle będzie ten live i o której będzie ten live. Jeśli będziecie tym zainteresowani oczywiście, bo tak dla nikogo robić live'a to też tak bez sensu. No ale no, jak będziecie zainteresowani, to wtedy dam znać, czy się odbędzie i o której. <laughs> I również będę ogłaszać to na fanpage'u, więc no, trochę się rozgadałam. Trochę w sumie z tego, co patrzę na czas, to w sumie krótko mi to wyszło niż zwykle, ale i tak chyba sporo powiedziałam. No więc jeszcze raz bardzo, bardzo Wam dziękuję, że jesteście ze mną i że mogę dla Was nagrywać. Naprawdę jest mi miło, jak wspieracie mnie, to mi bardzo pomaga. Nic nie wyrazi tego, jaka ja jestem szczęśliwa i jak Wam bardzo dziękuję za to wszystko, co dla mnie robicie. Przepraszam, że ten filmik nie jest to jak wybuch fajerwerek czy coś w tym stylu i to jest właściwie nic takiego, bo no co, to tylko zwykły filmik, no tak słabo trochę, no przepraszam.
No ale tak jak mówiłam wcześniej, nie jestem w stanie zapewnić Wam nie wiadomo czego, tak? A chciałabym, żeby to było coś ogromnego, coś naprawdę super. Tak. Dziękuję też dziewczynom Paulinie i Magdzie, że narysowały mi takie super słodkie arty i też jestem wdzięczna. No więc dziękuję, dziękuję, dziękuję z całego serca. Więc to raczej tyle w tym filmiku i do usłyszenia w kolejnych. Pa!
Sunshine.